Nie chcę, żeby rządziły partie, niech rządzi Tomaszewski.
Tomaszewski nie jest zależny od Warszawy. To dobry kandydat.
Dzieci mi mówią, że Tomaszewski jest bezpartyjny. To dobrze.
Włodzimierz Tomaszewski, bo nie walczy o Łódź, tylko ją buduje.
My nie głosujemy na partie polityczne.
Głosujemy na Włodzimierza Tomaszewskiego.
Partie to zwykłe grupy interesów. Tylko Tomaszewski.
Jest młodziak?
Daj szansę Łodzi. Głosuj na Włodzimierza Tomaszewskiego.